Chciałbym przedstawić Państwu ewodię koreańską, inaczej Tetradium Danieli. Na zachodzie również używana nazwa jest Bee Tree. Drzewo pochodzące z Korei i północnych Chin, bardzo rzadko występujące w Polsce. Dorasta w naszym klimacie od 3 do około 5 metrów. Roślina dekoracyjna ze względu na baldachimy kwiatów, kwitnących mniej więcej od początku sierpnia do końca sierpnia, w zależności od odmiany. Roślina o skromnych wymaganiach glebowych. Jedynym minusem tej odmiany jest, że w pierwszych latach jest mało odporna na mróz. Dlatego warto ją okrywać na zimę. Zaliczana jest do najbardziej miododajnych roślin. Wydajność miodowa 10-letniego zagajnika wynosi około 200 kg z hektara. Dziękuję.